Jesteśmy otwarci do dalszej współpracy i my, i gremia ekspertów, które za nami stoją. Społecznie chcemy pomóc temu, żebyśmy osiągnęli sukces. Ponad podziałami, jako sukces Polaków, nas tutaj wszystkich razem, jak jesteśmy. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, to była historyczna chwila, na którą organizatorzy kongresu czekali wiele miesięcy. Bardzo ciężko pracowali po kongresie. Dziękujemy, Panie Prezesie. Proszę teraz o zabranie głosu panią prezydent Henrykę Bochniarz z Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan.
Dzień dobry Państwu. Jak Państwo pamiętacie, w tym podziale zadań między organizacje mnie przypadła sprawa dialogu społecznego. I ja na kongresie mówiłam, że te ostatnie 2 lata były niestety bardzo złym czasem dla dialogu społecznego. Komisja Trójstronna przestała praktycznie funkcjonować i zarówno władze rządowe, jak i również i parlament nie uważali za stosowne, żeby ten dialog społeczny kontynuować. Fakt odbycia kongresu już był taką jakościową zmianą i